E, Do wydatków stałych zaliczyliśmy czynsz za lokal e, mieszkalny e, o wartości pięciuset złotych, prąd e, i gaz, czyli takie podstawowe opłaty za dwieście złotych, e, opłaty abonamentowe typu e, za te, opłata za telewizję e, za dwieście złotych, wyposażenie mieszkalne i środki czystości również za dwieście złotych. I mieliśmy w zadaniu napisane, że e, mamy też zaliczyć ratę kredytu mieszkaniowego, która wynosiła pięćset dziewięćdziesiąt złotych. E, Sumą wydatków e, wynosiła tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt złotych, a do wydatków zmiennych zaliczyliśmy wydatki na żywność, e, które wynosiły trzysta pięćdziesiąt złotych za jedną osobę, a że w zadaniu były cztery osoby, więc e, razem, razem z wydatkami na leczenie, które wynosiły sto złotych, suma wydatków zmiennych wynosiła tysiąc pięćset złotych. Oszczędziliśmy sto trzydzieści złotych. Dziękujemy.
Wylosowali, e, wylosowaliśmy rodzinę y, czteroosobową y, z, z dziećmi, szko- y, którzy cho- które chodzą do szkoły. Ym, y, Przychód, y, przychód z pracy rodziców wychodzi, y, wynosi tyś- cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych i wy, y, na, s- y, wy- na, stał, y, na stałe wydatki wyda, y, rodzina wydała dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Y, To y, głównie za rata, y, za ratę, gaz, prąd, y, czynsz, leczenie oraz y, jedzenie. I właśnie wychodzi i wynosi wsz- wszystko po wyli- y, obliczeniu wychodzi y, tysiąc, y, dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych i ze zmiennych trochę wyszło więcej. Początkowo oszczędność miała wynosić sto dziewięćdziesiąt złotych, ale okazało się, że y, po prostu tak y, dobraliśmy, dobraliśmy wydatki, że ten, że oszczędności wy, wysz, y, wyszły bardziej tak na plusie niż y, do poprzednich.
Proszę Państwa, grupa wybrała do innych opłat y, zajęcia języka angielskiego dla dwóch osób, nauka pływania dla czterech osób, prezenty okolicznościowe, co miesiąc będziemy sobie robić i wyposażenie mieszkania i środki czystości, odzież i obuwie. Super. I jeszcze zaoszczędziliście. No to gratuluję. Chyba do Was będę, pójdę mieszkać z Wami.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No to y, my, my mieliśmy rodzinę dwa C i mama zarabiała dwieście, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt złotych, a tato tysiąc dziewięćset, a więc suma dochodów wychodziła cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt. Y, Wydatkami stałymi naszej rodziny był prąd i gaz dwieście złotych, żywność i napoje trzysta pięćdziesiąt złotych, czynsz z, za mieszkanie y, pięćset złotych, opłaty abonamentu dwieście złotych, więc suma tych wydatków to tysiąc dwieście pięćdziesiąt. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Cicho. <laughs> Zmienne wydatki to były bilety, y, do kina czterdzieści złotych, y, prezenty okolicznościowe dwieście pięćdziesiąt złotych, wydatki na leczenie sto złotych, oprogramowanie do komputera sto dwadzieścia. I suma wydatków, y, zmiennych to pięćset dwadzieścia, a suma wydatków stałych, y, tysiąc siedemset siedemdziesiąt. A więc oszczędziliśmy dwa tysiące sześćset dziesięć złotych.
Proszę Państwa, tu rzeczywiście też była w jakiś sposób rozdysponowania pieniędzy, tylko mi szkoda trochę tej rodziny, bo wydatki na żywność były tylko trzysta pięćdziesiąt złotych. Jedno, jedna osoba je, a reszta patrzy.
Dochód naszej rodziny wynosi cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych. Mama zarabia tysiąc dziewięćset złotych, a tata dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt. Suma dochodów ich wynosi cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt. <laughs> Wyda-, wydatki rodziny, stałe wydatki rodziny wynoszą czynsz za lokal mieszkalny pięćset złotych, prąd, gaz dwieście złotych, opłaty abonamentowe dwieście złotych, wydatki na żywność i napoje tysiąc czterysta złotych, czesne za szkołę dziewięćset złotych. Suma wydatków stałych wynosi trzy tysiące dwieście złotych.
Mm, Wydatki zmienne to bilet, y, bilet wstępu do kina za czterdzieści złotych, akcesoria komputerowe za sto dwadzieścia, książki za sześćdziesiąt, prezenty okolicznościowe za dwieście pięćdziesiąt złotych, odzież i obuwie za dwieście osiemdziesiąt, płyty za sto, wyposażenie mieszkalne za y, dwieście złotych. Suma wydatku, z wydatków zmiennych to tysiąc pięćdziesiąt. Suma wydatków stałych i zmiennych to cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, a więc oszczędzamy sto trzydzieści złotych.
Też udało się Wam zaoszczędzić, tak?
Tak. No.
Ledwo, ale wyżywiliście całą rodzinę.
My to umiemy oszczędzać.
No jedna rodzina tylko jedną osobę żywiła.
No właśnie.
Jesteśmy rodziną pierwszą A. Ym, U nas mama zarabia y, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt złotych, y, a tata dwa tysiące osiemset czterdzieści. Y, Suma dochodów pięćset dwadzieścia, y, pię- pięć dwieście czterdzieści, dziesięć złotych. Wydatki stałe to abonament dwieście złotych, mieszkanie pięćset, środki czystości pięćdziesiąt, prąd, gaz dwieście złotych, wyżywienie tysiąc czterysta, pływanie trzydzieści pięć, szkoła dziewięćset, język angielski, Jezu, język angielski pięćdziesiąt pięć. Suma wydatków stałych to trzy tysiące trzysta czterdzieści. Wydatki zmienne to wyposażenie sto pięćdziesiąt złotych, kino czterdzieści, książki sześćdziesiąt. Suma wydatków zmiennych dwieście pięćdziesiąt. Suma wszystkich wydatków to trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt. Oszczędności to tysiąc pięćset dwadzieścia.
Ym, Dochód rodziny trzy A. Ym, Suma dochodów to trzy tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Y, Dochody stałe to czynsz za lokal mieszkalny pięćset złotych, prąd i gaz dwieście złotych, środki czystości, wypo-, wy-, wyposażenie mieszkania dwieście złotych, opłaty abonamentowe dwieście złotych, zajęcia języka angielskiego dwa razy pięćdziesiąt pięć równa się sto dziesięć złotych. Suma wydatków stałych, y, s-, tysiąc dwieście dziesięć złotych. Zmienne. Pożywienie cztery razy trzysta dwadzieścia, trzysta pięćdziesiąt równa się tysiąc czterysta złotych. Odzież i obuwie dwieście osiemdziesiąt złotych, książki sześćdziesiąt złotych, leczenie sto złotych, prezenty ok-, i okolicznościowe dwieście pięćdziesiąt złotych. Suma wydatków, y, zmieszanych, y, zmiennych dwa tysiące dziewięćset złotych. Y, Suma, y, wydatki stałe i zmienne trzy tysiące trzysta złotych. Zostaje dwadzieścia złotych. Można też oszczędzić na zajęciach angielskiego i prezentach okolicznościowych.